Dwie uczelnie bez pozytywnej opinii PKA nie zostały uwzględnione w podziale limitów miejsc na kierunki lekarskie na rok akademicki 2025-2026. Było to zgodne z apelem Porozumienia Rezydentów. Określił to Pan jako sukces, porażka?
Ja bym powiedział, że to jest taka gorzka pora, to gorzki sukces. Z uwagi na to, że jest to absolutne minimum, które powinno być spełnione, że uczelnia z negatywną oceną PKA nie prowadzi zajęć studentów. W związku z tym jest to tyle sukces, że nie doprowadziliśmy do złamania absolutnie podstawowej zasady, jaka to powinna być realizowana, bo tak jak zawsze podkreślam, pozytywna ocena PKA oznacza, że tam da się w ogóle nauczyć zawodu, spełnić warunki kształcenia. W związku z tym jakby rekomendacja, żeby te kierunki z negatywną oceną otrzymały limity ze strony Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, uważam za po prostu hańbiącą, absurdalną i w ogóle niezrozumiałą, antyjakościową. I po prostu pokazuje też sukces lobbingu uczelni, które tych studentów nigdy nie powinni dostać.